Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemanko moi drodzy. W tym poradniku do God of War Ragnarök przedstawię wam, przynajmniej będę się starał wam pokazać, gdzie są wszystkie kruki Odyna. Jesteśmy dalej na mokradłach. <clears throat> Dokładnie na samym początku. No i tutaj jest jeden kruk. W sumie nie przedłużając, już go wam pokażę. Tu macie bramę. Od razu jak wychodzimy, jest na tej skale.
Jednego szpiega mniej.
No i zabite kruki, 40, 48 kruków jest ogólnie w całej rozgrywce, w całej grze, więc trochę tego jest do zebrania. Mam nadzieję, że mi się uda znaleźć wszystkie, że ten poradnik się komuś przyda. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Hej.